Siema, z tej strony Martyn, a to jest kolejny odcinek z Martyn's Studio News. Przede wszystkim pierwsza informacja to nie mam już kompa. Podkreślam już. Okazało się, że znowu dali mi uszkodzoną płytę główną. Znowu. Więc tak, dostałem kilka fanartów, konkretnie dwa, jeszcze mój kolega jednego rysuje. Zaraz wam je pokażę. Poprzednio na tego typu fanarcie zrobiłem cenzurę. I tak właściwie to sam nie wiem po co, dlatego że takie ładne fanarty nie wiem po co mają się marnować. Mój kolega mi powiedział, ten który robił te fanarty, żebym tym razem nie cenzurował. No i nie będę cenzurował. A więc pierwszy fanart. Nie wiem, czy tutaj coś dobrze widać, ale tu jest taki ładny napis Martyn, taki bardzo ładny papierosek. Tutaj pad do gier, nie, takie like, a like trzyma wiadomo co. Takie tutaj napis seks, mar... coś tam. Marycha, dobrze. Tutaj takie bardzo ładne filmy dla dorosłych, takie jak mój kolega ogląda na technice. I kolejny fanart. O, tutaj widać takie ładny napis seks, Illuminati, jakieś, o, znowu tego typu te... <laughs> O, to taki napis Rasta. Tak, czy on ma... Nieważne. Tutaj widać pad w bardzo ładne kolory właśnie. Nie wiem dlaczego nie robią takich padów, albo nigdy takich nie widziałem. Fajne były takie pady, te czerwony, złoty i zielony. Tutaj taki Martyn napis o jakieś te papierosy, jointy i tak dalej, i tak dalej. Sorry, więc tak, jak tutaj widzicie na tym screenie, następna część nagrania była trochę zdrzebana i nie mogłem przez to właśnie jej tutaj włożyć, więc nagrywam teraz sam dźwięk. Będziecie mieli w tle właśnie screen z moich dwóch pulpitów, tak dokładnie. Podłączyłem sobie do laptopa tego monitor i będę teraz mówił, więc musicie się zadowolić tylko moim głosem na razie. Przede wszystkim były dwa głosowania. Pierwsze to było, czy mam zrobić konkurs przed osiągnięciem 100 widzów, czy po osiągnięciu 100 widzów. No to w takim razie wygrało, że wygrała ta część osób, która była za tym, żeby zrobić po osiągnięciu 100 widzów, no i będzie po osiągnięciu 100 widzów. Kolejne głosowanie to było, jaka będzie nowa nazwa Q&A, bo wam się stara nie podobała. No i dodaliście własne nazwy, było ich kilka, ale wygrało oficjalnie Q and Martyn. No więc dawno nie było żadnego Q&A ani nic tego typu, więc następnym filmem będzie Q and Martyn. I Jeśli chcesz, możesz zadać mi pytanie na privie na Facebooku, na koncie Martyn Madej albo Marcin Madej, bo mam dwa, znaczy mam więcej fake kont, ale to są takie oficjalne. No i część widzów, która chodzi ze mną do klasy, będzie mogła zadać mi te pytania na kartce. Więc to by było już na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, dzięki za oglądanie i cześć.